Ruszamy z zadaniem dziesiątym. Tutaj mamy, prawda, yy, jest dipol i będziemy mówić o natężeniu pola elektrycznego. Czymże jest natężenie pola elektrycznego? To tak naprawdę jest siła, którą dzielimy przez ładunek. Czyli jak sobie jest ładunek gdzieś w przestrzeni, to zastanawiamy się, jakie jest natężenie pola, to znaczy jak szybko wędrowałby, jak, jaka duża siła działałaby na jednostkowy ładunek, który na przykład umieściłbym tutaj. Taki jednostkowy znaczy bardzo mały i nie obchodzi mnie, jak duży jest. Stąd jest ten wzór, który ja sobie przepiszę, on się przyda na naszych, no podczas naszych rozważań. To jest dokładnie ta siła, czyli K Q przez R kwadrat, bo podzieliłem przez ten drugi ładunek, więc go nie ma. Dobra, to był wstęp, teraz zadanie. W pierwszym podpunkcie mamy narysować metodą dodawania wektorów, jak wygląda w punkcie A właśnie natężenie pola elektrycznego. Więc jak to robimy? No ogólnie rzecz biorąc, wiadomo, że ono będzie patrzeć gdzieś tutaj wzdłuż, wzdłuż linii łączącej Q i A. No i ponieważ od Q, czyli od dodatniego ładunku, odpycha się ładunki, no to tu będzie ono skierowane w tę stronę, czyli będzie na linii łączącej, będzie przedłużeniem linii łączącej Q i A i będzie skierowane od punktu Q. Zupełnie inaczej będzie w przypadku ładunku ujemnego, który jednak przyciąga różne dodatnie, znaczy, gdy, gdybyśmy położyli tutaj dodatni ładunek, to zostałby przyciągnięty, stąd też pole jest skierowane do środka. Aczkolwiek ono również się będzie znajdowała na tej linii łączącej minus Q i A, no i będzie przyciągać. I teraz bardzo ważna kwestia, ona musi, on musi mieć taką samą długość, jak to, co narysowałem wcześniej. No i powstanie, są takie dwie, dwie strzałki, tak zwane wektory natężenia pola elektromagnetycznego, które są równe co do długości. No i teraz dodamy te, te wektory. No jak się akurat składa, że tu jest kąt prosty między nimi, to dość mocno ułatwia sprawę, ale w ogólności robi się to w taki sposób, że bierze się jeden z tych wektorów i go się tak tu, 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 tu przesuwa, tak żeby był przyłożony do końca tego poprzedniego. No i z tego co wyszło, a wyszło na, no i z tego co wyszło, to zastanawiamy się, czy wyszedł wektor jednost-, wypadkowy, przepraszam, jak go widać? No widać go w taki sposób, że bierzemy początek, dodaliśmy wektory, to znaczy tak, to znaczy zastanawiamy się, jak, jak dodaliśmy wektory, to znaczy, że robaczek, który startuje z A, na początku porusza się jednym z tych wektorów, a potem drugim z tych wektorów, to znaczy tak jak ruch konika. Ruch konika to jest ruch do przodu, do przodu, do przodu i w prawo, czyli dodajemy wektory. Tak samo tutaj dodawanie tych dwóch wektorów powoduje, że całkowity ruch konika, tudzież w tym przypadku pole elektro, natężenie pola elektromagnetycznego wygląda w ten sposób i to jest koniec tego rysunku, czyli rysujemy jedną strzałkę, drugą strzałkę, przenosimy strzałkę do tej pierwszej i, i łączymy początek z końcem. I to jest koniec podpunktu pierwszego. W podpunkcie drugim mamy policzyć natężenie pola elektrycznego w punkcie B i to jest podkreślone, że w punkcie B ja poprzednio liczyłem to zadanie i policzyłem w punkcie A, co jest dużo, dużo trudniejsze. Więc natężenie w punkcie B liczymy z tego samego wzoru, który ja zmazałem, ale ja szybko go przywracam.
E, I jest to, no jest to wzór K razy Q przez odległość do kwadratu. Od razu widzimy, że odległość jest równa zero przecinek pięć, a z kolei no, a ładunek jest równy tyle. D to jest zero przecinek pięć D, a D jest równe dziesięć do minus drugiej. Więc to, co trzeba zrobić, to po prostu podstawić, czyli E równa się K, stała Coulomba. No to patrzymy we wzorach, stała Coulomba jest gdzieś tutaj, dziewięć razy dziesięć do dziewiątej, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć razy dziesięć do dziewiątej, więc to podstawiamy. osiem dziewięćdziesiąt dziewięć razy dziesięć do dziewiątej, ja zawsze pamiętam, że to jest około dziesięć do dziesiątej w słusznych jednostkach, razy Q, czyli razy dziesięć do minus dwunastej i dzielimy przez R do kwadratu, czyli to jest e, no, jedna druga do kwadratu, czyli jedna czwarta, ale jeszcze zapiszę w ten sposób, razy dziesięć, tu jest do minus czwartej, bo to jest dziesięć do minus drugiej do kwadratu. Teraz to, co jeszcze można zrobić, to tą jedną drugą no, wymnożyć, będzie cztery razy osiem przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, a potem zostają same te dziesiątki. No i z tymi z te dziesiątki co można zrobić? Ten gość z tym gościem da dziesięć do minus ósmej, no bo tak jakby odejmujemy minus cztery, czyli dodajemy cztery. No i ten gość z tym gościem dadzą nam dziesięć, czyli to jest jeszcze razy dziesięć. No i podstawiamy do kalkulatora i zadanie właściwie jest już prawie zrobione. cztery razy osiem przecinek dziewięć dziewięć razy dziesięć, wynikiem jest trzysta sześćdziesiąt, czyli równa się trzysta sześćdziesiąt. No i teraz co ja policzyłem? Ja, ja policzyłem natężenie, które, uwaga, pochodzi tylko od jednego z tych źródeł, czyli na przykład yy, od, od plus Q, czyli to jest natężenie, które ja tutaj liczyłem i oznaczyłem jako E. Ale przecież w rzeczywistości należy jeszcze policzyć nie tylko od pierwszego z tych, z tych ładunków, ale także od drugiego z tych ładunków. No i oczywiście od drugiego z tych ładunków będzie skierowany w którą stronę, podobnie jak, czyli tutaj od tego plus Q dostajemy strzałkę w tę stronę o długości E, którą policzyłem na dole. Ale jeszcze jest drugi ładunek, który, ponieważ jest ujemny, to będzie przyciągał w punkcie dodatnie ładunki w punkcie B. No i akurat ponieważ jedyne co się różni, to w tym całym wzorze zmienia się Q na minus Q, to będzie miał tą samą wartość, ale będzie skierowany no, do minus Q. Czyli teraz co, jakie jest znaczenie tego plus minus jeden? No, właściwie w tym przypadku to oznacza tyle, plus oznacza, że białe jest odpychane od dodatniego ładunku, a w przypadku minusowym ten minus oznacza, że to że jest przyciągane. No tak naprawdę to, co warto zrobić, to policzyć zawsze wartość bezwzględną, a potem się zastanowić na rysunku, w którą stronę to E patrzy. Więc całkowite E, podobnie jak w pierwszym podpunkcie, trzeba wziąć dodając te dwa wektory. Ja to zrobię tutaj. Czyli całkowite E, czyli nazwę to E wypadkowe, E wypadkowe to jest dwa razy to E, które liczyłem. I to się po prostu równa dwa razy trzysta sześćdziesiąt, czyli siedemset dwadzieścia. Jaka jest jednostka? No, z definicji to jest siła przez ładunek. Siła przez ładunek, no to piszę newtony przez kulomb. Powinno wyjść siedemset dwadzieścia, sprawdzam szybko, czy wyszło siedemset dwadzieścia. siedemset dwadzieścia newtonów przez kulomb. Bardzo dobrze. Ale dziesięć trzy nam jeszcze zostaje. I to jest taka śmieszna historia, bo zaczynamy się bawić dipolami. Teraz to, co ja powiedziałem wcześniej, że pole elektryczne mówi, w którą stronę będzie się poruszał taki dodatni naładowany ładunek. No jak go tutaj położymy, to on będzie się poruszał w prawo. To oznacza, że jak sobie popatrzymy na ten dipol, to ten dodatnia część tego dipola będzie chciała iść w prawo. Ale ujemna robi dokładnie przeciwną rzecz. Jak, jak, jakbym tu włożył ujemny ładunek, to zacząłby się poruszać w lewko. Lewkę. No to w związku z tym znaczy, że ta część dipola będzie chciała się poruszać w lewo i to, co dostaniemy, to dostaniemy taki obrocik i on będzie się tak obracał i w końcu jakby jest, będzie sobie oscylował prawdopodobnie, czyli tak robił góra, dół, góra, dół, ale gdyby go tak ułożyć, to byłby, to by się nie ruszał. Czyli to, co tutaj możemy powiedzieć, to obróci się w lewo, w nawiasie przeciwnie do wskazówek zegara. Dobra? Świetnie. A jak w tym drugim przypadku mamy nie, niejednorodne pole, co to znaczy? To znaczy, że tutaj natężenie jest dłuższe, bo po, większe, e, no bo ponieważ są gęściej te, te pola, to trochę tak jakby, no tak się, tak się zwykło rysować, że im jest ciaśniej, im więcej tych linii na centymetr kwadratowy, tym większe jest natężenie, a tu jest po prostu mniejsze, bo jest mniej tych linii. W związku z tym to, co tutaj należy zrobić, to sobie narysować siły. No więc wiemy, że na plus, plus chce iść w kierunku E, jest dalej niż minus, więc będzie miał krótszą strzałkę, którą chce tu iść, a minus chce iść, no w tą stronę chce minus iść, ale jest, ale, ale na tej wysokości pole elektryczne jest mocniejsze, czyli ta strzałka w tę stronę i narysuję to może innym kolorem, na przykład żółtym, jest po prostu silniejsze. Więc jak się popatrzy na dipol jako całość, ja pousuwam te rzeczy, które są niepotrzebne, jak się popatrzy na dipol jako całość, to widać, że on zacznie się poruszać w lewo i taką odpowiedź należy podać. Dipol porusza się w lewo. Ok? Tylko dlatego, że jest niejednorodne pole, to znaczy, że tu natężenie E jest większe niż tu.
Świetnie. A przypomnijmy, natężenie pokazuje, w którą stronę rusza się dodatnio naładowany ładunek. I ostatnie, dziesięć cztery mamy oszacować. Jest, mamy przykładem dipola, jest taka, jedna, jest taka cząsteczka, gdzie jest wodór i chlor. I mamy odległość między wodorem i chlorem równą jeden przecinek dwadzieścia siedem razy dziesięć do minus dziesiątej, to jest D. I jest też powiedziane, że a gdzieś we wstępie było powiedziane, czymże jest moment dipolowy. Jest powiedziane, że moment dipolowy to jest po prostu iloczyn ładunku, który jest rozsunięty, no w tym przypadku plus Q minus Q, i odległości między nimi. Więc to, co należy tutaj zrobić, to poczytać tą część, jest tam powiedziane, że się jakoś rozsuwa. I, i, i to zadanie ma dwie części, bo z jednej strony mamy oszacować, ile to może być, a po drugie mamy jeszcze wyrazić wynik w tak zwanych debajach i tu jest ta jednostka podana. No to staramy się to zrobić, więc wiemy, jaka jest odległość między tymi atomami. No i spodziewamy się, że rozsunięcie tego dodatniego ładunku i ujemnego ładunku na pewno nie jest większe niż to D. No i tak można szacować, że to jest mniej więcej połowa, połowa odległości, tak sobie oszacuję, czyli jedna druga D. Yy, no i teraz uwaga, z tego co pewnie to może być trzy czwarte, jedna czwarta, ale najprostszym rozwiązaniem to nie może być pewnie cała odległość między tymi atomami, bo to by tak było dziwne, że cały dodatni ładunek byłby tu, a cały ujemny tam. Raczej nie, to coś pomiędzy. No, jedna druga jest dobrą symetryczną wartością. No i jest powiedziane, że to jest yy, tak, że to jest para elektronowa. Jak para elektronowa, no to znaczy, że ona ma ładunek elementarny E. Plus E i minus E. No to dobra, to teraz podstawiamy to do wzoru, czyli ten, no bo jeden elektron ma ładunek E, pamiętajcie. To jest E razy jedna druga D, ja to podstawiam i to jest E, to jest ładunek elementarny równa jeden przecinek sześć razy dziesięć do minus dziesięć. Wypisał się. O, zaczął pisać. Razy dziesięć do minus dziewiętnastej. Muszę zmazać to, co narysowałem jakimś moją, moją ręką. jeden przecinek sześć dziesięć do minus dziewiętnastej razy jedna druga razy jeden przecinek dwadzieścia siedem razy dziesięć do minus. Hmm, pisuje się. Mam problem z pisakiem, ale dokończę dzielnie. jeden przecinek dwadzieścia siedem razy dziesięć do minus dziesiątej. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. To daje zero przecinek osiem z jedną drugą i dostajemy jeszcze... Dobra, czyli wynikiem jest zero przecinek osiem razy jeden przecinek dwadzieścia siedem, jeden zero jeden kropka zero dwa. Teraz patrzymy na potęgi. dziesięć do minus dziewiętnastej, bo minus dwudziestej dziewiątej, przepraszam. Dobra, wyszedł mi taki wynik. jeden zero dwa razy dziesięć do minus dwudziestej dziewiątej, ale mamy wynik wyrazić w debajach. Jak to się robi? No, Ogólnie rzecz biorąc, mamy ten wynik w takich jednostkach, no wszystko wkładaliśmy w dobrych jednostkach, czyli tam to, to już jest w kulombach na metr. I żeby dowiedzieć się, ile to jest w debajach, no to bierzemy ten wynik i dzielimy przez jednego debaja. No bo to, co chcemy dostać, to chcemy jakąś liczbę razy debaje, nie? Czyli to napiszę, że jest to razy x razy jeden debaj. Dzielę przez debaj i mam x, nie? No to to chcę dostać. To dzielę przez debaja i zapomniałem, ile mi wyszło. Jest napisane jeden przecinek zero dwa razy dziesięć do minus trzydziestej przez jeden debaj to jest trzy przecinek trzy razy dziesięć do minus trzydziestej, a na górze jest dwadzieścia dziewięć, wybaczcie. Dzisiaj jest taki średni dzień, ale niech będzie. Minus dwadzieścia dziewięć. Mnożę, patrzę i wychodzi, że jest to około no jedna trzecia, ale jeszcze to wstawię. jeden przecinek zero dwa przez trzy przecinek trzy i to jest zero przecinek trzydzieści jeden. zero przecinek trzydzieści jeden i jeszcze tu jest dziesięć do... Tak, tu jest do minus dwudziestej dziewiątej, na dole jest do minus trzydziestej, czyli dostajemy, że to jest zero przecinek trzydzieści jeden razy dziesięć, czyli trzy przecinek jeden debaj. Znaczy trzy przecinek jeden, w związku z tym wiemy, że x jest równy trzy przecinek jeden. Sprawdźmy, czy to jest dobra odpowiedź. No, wynikiem jest około trzech debajów. Świetnie. No i y, jest powiedziane, że około połowa odległości, około trzech debajów jest możliwość pomiędzy, no, pomiędzy górną granicą jest odległość między tymi dwoma cząsteczkami, no, tymi, między, między, między dwoma jądrami. No dobra, to trafiliśmy w trzy debaje. Dzięki wielkie.